Siema, Marek i mój modelarski świat, a więc co w najbliższym czasie na kanale, a więc będziemy budować dalej Hurricane'a M K dwa C od Hasegawy w jeden czterdzieści osiem skali oraz w międzyczasie będziemy troszkę budować B F sto dziewięć G sześć w skali jeden czterdzieści osiem od Zvezda, a w międzyczasie jeszcze pojawi się kilka inboxów, więc zapraszam do oglądania moich filmów. Jeżeli film Ci się spodoba, daj lajka, jeżeli kanał Ci się spodoba, zasubskrybuj, a jeżeli chciałbyś się czymś podzielić, to zapraszam do kanału na Facebooku, do grupy Marek i Mój Modelarski Świat. Oczywiście jeszcze możesz w postach zagłosować. Są, zdaje mi się, trzy takie możliwości, więc trzy razy możesz zagłosować, co chciałbyś zobaczyć po tych modelach. I jeszcze są dwie opcje, więc też zapraszam do głosowania, do subskrypcji i do oglądania. Pozdrawiam wszystkich oglądających serdecznie. Trzymajcie się, hej hej.